Yo, Gargamel szmato, myślałeś, że już nie wrócę? Ta, wróciłem zdisować ciebie, bo myślałem, że po pogrzebie nie zmartwychwstaniesz. Bo jesteś niewymiarowy i w ogóle za niski do grobu. I powiem ci jeszcze jedno. Bang, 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 motherfucker, motherfucker, fuck you, man. Fuck that shit, man. Fuck that nigga, motherfucker, man. Motherfucker, man.
Beating down the block, you can hear me coming.